Sprawdzam przygotowania do zlotu Chorągwi Dolnośląskiej, który odbędzie się już w najbliższy weekend. To będzie zlot z okazji 80-lecia harcerstwa na Dolnym Śląsku. Najważniejsza impreza harcerska w całym województwie.
Do stolicy Karkonoszy przyjedzie ponad 1500 harcerek i harcerzy w różnym wieku.
Harcerze są mili, pomagają.
Harcerz jest bardzo dzielny oraz odważny. Dotrzymuje swojego słowa.
Jak zobaczyłam, że moje koleżanki chodzą na harcerstwo, to pomyślałam, że może mi też się spodoba i też zaczęłam chodzić. I okazało się, że harcerstwo jest ogólnie bardzo fajne i wszystko mi się w tym podoba, po prostu to jest takie moje dodatkowe hobby.
Galeria Nowy Rynek w najbliższą sobotę przygotowała szereg atrakcji dla harcerzy.
Będzie gra terenowa, będzie dużo zabawy, śmiechu, no i będzie bardzo fajnie. Będziemy trochę rywalizować, ale też się świetnie bawić ze znajomymi.
Spodziewamy się wizyty 500 młodych harcerzy. No serce rośnie, otwieramy nasze drzwi przed wami, celebrujemy, bawimy się. Do akcji włączyli się także nasi najemcy. Fun Park, który przygotował dla najmłodszych mnóstwo ciekawych atrakcji. My poukrywamy na terenie galerii różnego rodzaju punkty, które staną się częścią gry terenowej, a KFC zadba o to, żeby żaden młody zuch i harcerz nie wyszedł od nas głodny.
A gdy wszystkie ukryte skarby zostaną w Nowym Rynku odnalezione,
Na plac ratuszowy zapraszamy wszystkich. Jesteśmy od godziny 16, tam będzie harcerski festyn rodzinny, a później będzie koncert zespołów grających piosenkę turystyczną, piosenkę śpiewaną i piosenkę harcerską. Słuchajcie, to co, ja idę się już szykować do tego zlotu. Dzięki.